Harry w swoim dokumencie nie oszczędził nawet o to, o co oskarżył Elżbietę drugą. piętnastego grudnia na platformie Netflix ukazała się kolejna część dokumentalnego miniserialu Harry i Meghan. Młodszy syn króla Karola trzeciego zaatakował w nim swoich najbliższych, w tym babcię, którą przedstawił w bardzo niekorzystnym świetle. Gdyby Elżbieta druga dożyła premiery serialu, słowa wnuczka na pewno złamałyby jej serce. W biograficznym serialu Netflixa książę Harry i jego żona księżna Meghan nie pozostawili suchej nitki na królewskim dworze. Książę oskarżył swojego starszego brata Williama o to, że na informację o przeprowadzce Sussexów do Stanów zareagował jak furiat, a ojcu zarzucił liczne kłamstwa. Przeczytaj też, Harry miażdży Williama w głośnym dokumencie, byłem przerażony, kiedy krzyczał i mówił nieprawdę. Harry opowiedział między innymi o tym, że w dwa tysiące dwudziestym roku wystosowali w jego imieniu oświadczenie, o którym nic nie wiedział i, co ważniejsze, z którym kompletnie się nie zgadzał. Komunikat był de facto odpowiedzią na artykuł, w którym oskarżono księcia Williama o gnębienie Sussexów. W oświadczeniu zapewniono, że pomiędzy braćmi nie ma żadnego konfliktu. To rozwścieczyło Harry'ego, o czym opowiedział w programie. Byli gotowi kłamować, aby ochronić mojego brata. Nie chcieli jednak powiedzieć prawdy, aby ochronić nas. Skwitował Harry. W programie Meghan bardzo ciepło opowiadała o Elżbiecie i wyznała, że pomimo jej statusu, podczas prywatnych spotkań była dla niej po prostu babcią męża, z którą przy śniadaniu rozmawiało się o pogodzie i planach na nadchodzący dzień. Harry postąpił inaczej. Chociaż w momencie kręcenia programu Elżbieta druga wciąż żyła. Wnuczek postanowił nie ukrywać swojego żalu wobec babci. Zarzucił jej, chociaż nie wprost, że bezczynnie przyglądała się zmaganiom Sussexów i nigdy im nie pomogła. Zaznaczył, że narracja, którą przyjęły gazety, jakoby z Meghan zaskoczyli ją swoją decyzją o wycofaniu się z życia monarchii, była wyssana z palca. Wiedziała, że jest nam ciężko. Rozmawiałem z nią o tym wiele razy. Podkreślił Harry i dodał, że razem z żoną wielokrotnie opowiadali jej o swoich zmaganiach. Uprzedzali ją też, że rozważają wyprowadzkę do Stanów. Jednak wspominając to, w jaki sposób jego brat i ojciec zareagowali na tę informację, z rozgoryczeniem dodał, że babcia się temu wszystkiemu w milczeniu przysłuchiwała i w ogóle nie zareagowała. Przeczytaj też, książę Harry pokazał w serialu wiadomość od Williama i się załamał, nie wiem, co teraz mam zrobić. Harry przywołał też inną sytuację, która nim wstrząsnęła. Niedługo po ogłoszeniu Mexitu Harry zadzwonił do babci i uzgodnił z nią że wraz z Meghan wpadną do niej z tygodniową wizytą. Nie minęło kilka dni, gdy się okazało, że babcia jednak nie miała dla niego czasu w tygodniu, kiedy mieli przyjechać. Nagle wyskoczyło jej mnóstwo spotkań. Harry rzecz jasna wiedział, że była to sprawka królewskich doradców i P R-owców, a nie samej królowej. Ale i tak mocno go to ubodło. Najważniejsza osoba w państwie nie mogła się postawić nadgorliwym asystentom. Harry poczuł się zraniony, bo jego własna babcia nie chciała o niego walczyć. Przeczytaj też, Harry wsadził szpilę ojcu i bratu. Ta dwuznaczna refleksja uderza też w Kate. Królowa zmarła trzy miesiące przed premierą dokumentu Harry i Meghan. Nie wiadomo, jak zareagowałaby na słowa wnuka. Ale biorąc pod uwagę, jak obecnie wygląda sytuacja na dworze królewskim, może to i dobrze, że nie musi oglądać rozłamu rodziny.